Dzień dobry, nazywam się Inez Popko i jestem muzykiem. Na moim kanale rozmawiam o rozumieniu piękna i o pięknie rozumienia, a interesuję się przede wszystkim sztuką i kulturą. Dzisiaj parę słów o zdrowiu, bo zdrowie to też piękno. Co może mieć wspólnego przedwczesna śmierć królowej Elżbiety ze śmiercią Napoleona? Oboje byli wystawieni na działanie toksycznych substancji. W przypadku Elżbiety była to biel ołowiowa. Biel ołowiowa był to barwnik używany w malarstwie, ale kobiety nie wahały się zastosować go także na swoją cerę, po to, aby cera wydawała się jaśniejsza i aby wyrównać jej koloryt. W przypadku Napoleona natomiast mówimy o arszeniku, gdyż wysokie stężenia tego pierwiastka znaleziono w jego ciele po śmierci. No i jak się okazuje, w dziewiętnastym wieku barwnik zwany zielenią szwedzką był stosowany na szeroką skalę przy produkcji tapet, tkanin, zabawek, świec, a barwnik ten zawierał arsen. W gazetach dziewiętnastowiecznych pojawiały się doniesienia o tym, że niemowlęta po kontakcie z barwnikiem, na przykład po spożyciu kawałka zielonej tapety, umierały. No i wydaje mi się, że patrząc na te przykłady z historii, możemy zastanowić się, czy tacy potencjalni ukryci zabójcy czają się także gdzieś wokół nas. Owszem, takie substancje były obecne, są i mamy prawo przypuszczać, że nadal będą w naszym życiu. A więc jakich współcześnie możemy mieć podejrzanych? No, bardzo dużo mówi się o ftalanach. Ftalany są to substancje dodawane do produktów w takim celu, aby ich aromat dłużej się utrzymywał. A zatem mówimy tutaj o szerokiej gamie kosmetyków, chemii gospodarczej i tak dalej. Jest dla nas normalne to, że jesteśmy otoczeni bardzo <laughs> aromatyzowanymi kosmetykami. Mam tutaj na myśli żel pod prysznic, mydła, szampony, płyna do my-, płyny do mycia naczyń, proszki do prania, płyny do płukania, perfumy, dezodoranty, nawet odświeżacze powietrza. A więc tutaj można przyprawić się o niezły zawrót głowy, zwracając uwagę na to, ile takich perfumowanych produktów znajduje się na co dzień wokół nas. I ile spośród nich właściwie używamy, bądź nakładamy na siebie w ciągu pierwszej godziny po przebudzeniu się. No, ale jeżeli ktoś bardzo lubi, aby jego kosmetyki pachniały, no to dlaczego na przykład nie zastosować olejków eterycznych, które są pochodzenia naturalnego, a potrafią zapewnić bardzo piękny, przyjemny zapach.
Z drugiej strony można także zastanowić się, czy aby na pewno są nam te wszystkie perfumowane produkty tak niezbędne w życiu i czy można jakoś ich stosowanie ograniczyć bądź zastąpić jakimiś odpowiednikami. Drugi podejrzany to plastik. I o plastiku mówi się obecnie, myślę, bardzo dużo. Być może dotarła do Was taka informacja, że jedzenia w plastikowych pojemnikach nie powinno się podgrzewać, takiego jedzenia nie powinno się spożywać, gdyż plastik przenika wtedy do pożywienia, a z pożywienia przenika do naszych ciał. No i też często podaje się przykłady tutaj wód mineralnych sprzedawanych w plastikowych butelkach, że znaleziono ślady plastiku w tych właśnie wodach, które były przechowywane w taki sposób. No i coraz częściej też zaleca się tutaj zastępowanie plastikowych opakowań, pojemników w naszym życiu tymi wykonanymi z metalu, drewna bądź nawet bambusa. Na pewno dla jednego z Was jest tutaj <laughs> znajoma taka historia, gdy ktoś w pośpiechu rano wstaje i w drodze do pracy kupuje sobie kubek gorącej kawy bądź innego gorącego napoju, no albo sobie przygotowuje taki napój zaraz po dotarciu do pracy, nalewając na przykład kawę z automatu do plastikowego albo powiedzmy papierowego kubka. No ale te papierowe kubki to także nie są do końca <laughs> tylko papierowe, one są także powlekane plastikiem, polietylenem. No i tutaj pojawia się z kolei problem tego, jak takie kubki można recyklingować, to okazuje się, że wcale nie jest to takie łatwe. E, tak więc no, tego plastiku na co dzień też jest bardzo sporo w naszym życiu i myślę, że na przykład tutaj warto byłoby przynieść do pracy swój ceramiczny kubek zamiast e, na przykład korzystać z jakichś gotowych plastikowych tam dostępnych. A zatem ftalany, plastik, kolejny podejrzany to dodatki do żywności, no konserwanty, różnego rodzaju numery E, barwniki i tak dalej. No to jest oczywiście temat rzeka, tutaj o tym można by opowiadać bardzo długo i na pewno sporo informacji możecie znaleźć na własną rękę w tym zakresie. Ale chciałabym tutaj zwrócić po prostu Waszą uwagę na kilka takich, wydaje mi się, prostych zasad, no i tutaj przemawiających do naszego zdrowego rozsądku. Zatem po pierwsze stosujmy umiar, tak? Więc niech to będzie umiar w używaniu tych perfumowanych kosmetyków, niech to będzie umiar w spożywaniu no, wysoko przetworzonego jedzenia z jakimiś podejrzanymi w nim dodatkami. Z drugiej strony też zauważmy, że mamy ogromny wybór, że firmy konkurują ze sobą, że idąc do sklepu, do drogerii albo do sklepu z żywnością, no mamy tak duży wybór produktów, że wystarczy po prostu wziąć dany produkt, obrócić go i spojrzeć na etykietę, sprawdzić, jaki jest skład. I tutaj właśnie wchodzi w grę ta druga zasada, zasada prostego albo krótkiego składu. Im mniej produktów w składzie, w liście składu, tym większe prawdopodobieństwo, że no, są one pochodzenia naturalnego albo no, mamy tam po prostu ograniczoną ilość tych szkodliwych dodatków. No i tutaj zarówno chodzi o kosmetyki, jak i o produkty spożywcze.
Em, zatem, y, umiar, y, czytanie składów, no i myślę, że tutaj trzecia taka zdroworozsądkowa porada byłoby to po prostu urozmaicenie. Nie stosowanie zawsze tego samego i w ten sposób nie pozwalanie do, nie dozwalania taką sytuację, w której jakieś substancje mogą się kumulować w naszym ciele, ale tutaj jakaś taka rotacja i stosowanie różnych rzeczy w urozmaicony sposób. Mm, no ja osobiście tutaj, em, staram się wprowadzać takie podstawowe zasady w swoje życie i oczywiście nie, no, nie dajmy się zwariować, bo nie chodzi tutaj o to, aby teraz obsesyjnie myśleć, że wszędzie wokół nas czają się jakieś niebezpieczeństwa, ale chciałabym po prostu przypomnieć Wam, że no jednak mamy ogromny wybór i to od nas zależy, mm, co będziemy konsumować. Wszystko to jest w naszych rękach. Mm, także zachęcam Was gorąco do przemyślenia tego tematu, do zagłębienia się może tutaj w jakieś, e, e, jego aspekty, które Was szczególnie zainteresowały. E, jeżeli, e, interesuje Was, e, mm, e, mój pogląd na temat inteligentnego, e, sposobu na życie i tutaj jego głównego, e, charakteryzatora, czyli umiejętności dokonywania świadomych wyborów, to zapraszam Was do obejrzenia jednego z moich poprzednich filmów zatytułowanych Trzy sposoby, zatytułowanego Trzy sposoby na życie. Em, tak więc, e, dbajmy o siebie. E, ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmach.